Witam Was, kochani moi. Dzisiejszy to jest druga część mojego filmiku, mojej serii filmików na temat y, życia we Włoszech, jakie są plusy, jakie są minusy, jak się tu żyje. Dzisiaj postanowiłam przygotować dla Was taką aranżację bardzo sympatyczną i ciepłą przy kominku. Na dworze mamy w miarę ciepło dzisiaj, ale mimo wszystko postanowiłam, żeby tak troszkę zmienić, bo za każdym razem w tym jednym pokoju, mimo że tam mam najlepsze światło, to postanowiłam tak troszkę to zmienić. Więc opowiadałam Wam już troszkę o jedzeniu, o tym, o aperitivo, o tym, jak tu się mieszka i dzisiaj postanowiłam uzupełnić te wiadomości o troszkę inne e, rzeczy. Także jeśli przyjedziecie do Włoch, e, wybier- szukajcie restauracji, gdzie jest napisane pranzo di lavoro. Zapomniałam o tym Wam wspomnieć ostatnim razem. Czekajcie, dołożę kom- do kominka. E, zapomniałam Wam ostatnio wspomnieć o tym, że tutaj we Włoszech są często organizowane takie mm, popołudniowe pranzo di lavoro. E, e, na czym to polega? Polega to na tym, że idziemy do jakiejś restauracji, nawet, nawet drogiej restauracji, ta restauracja tylko w godzinach obiadowych od godziny dwunastej do godziny drugiej po południu e, oferuje taki obiad dla... E, tańszy obiad. Po prostu nie możemy wybrać z karty, mimo że jest tam dwie, trzy rzeczy do wyboru, ale nie możemy tego wybrać my, tylko jest po prostu spis dnia, tak jakby obiad dnia, tak u nas też tak wygląda. I to kosztuje dużo taniej, może to kosztować dziesięć euro, dwanaście euro, dziewięć euro, w zależności od miasta. Bardzo dużo Włochów chodzi na te pranzo di lavoro ze względu na to, że po prostu kiedy pracują poza domem, do tego domu im się nie opłaca. Jak wiecie, Włosi mają zawsze taką godzinną przerwę od dwunastej do pierwszej, od pierwszej do drugiej na obiad i po prostu nie są nauczeni tak jak my, żeby zjeść bułkę po południu. Oni po prostu lubią iść i zjeść sobie dobry obiad. Za ten obiad zazwyczaj kosztuje to dziesięć dwanaście euro, tak jak Wam mówiłam. I w środku jest już picie, jest wino, jest woda, jest kawa, jest pierwsze danie składające się zazwyczaj z troszeczkę takiego antipasto, jak trochę sałaty, trochę warzyw, jest zazwyczaj makaron i drugie danie jest to na przykład ryba, mięso, takie typowe drugie danie. Także bardzo to polecam wszystkim ze względu na to, że można dobrze zjeść, bo jest to wszystko świeże danego dnia i można naprawdę bardzo zaoszczędzić. A na pewno załóż, mogę Wam obiecać, że się najecie, bo są to obiady specjalnie robione tak jakby tutaj dla y, pracowników fizycznych. Tak, y, takie było założenie, kiedy to wymyślono. By po prostu y, ci, którzy pracują na budowach, malarze, y, różnego rodzaju pracownicy mogli po prostu sobie to dobrze i tanio zjeść. Także to naprawdę Wam polecam.
Jak wygląda jeszcze życie we Włoszech? Jeśli jesteś y, dziewczyną i y, ładną dziewczyną, to y, w zależności oczywiście jaki masz charakter, ja oczywiście te rady daję jako mój charakter, czyli jak ja jestem zrobiona, jak ja y, to odebrałam wszystko. Dla mnie troszeczkę Włochy były pierwszym szokiem, ze względu na to, że we w Polsce nikt za tobą nie gwiżdże, nikt za tobą się tak za bardzo nie ogląda, nikt, e, nikt jakoś takich komplementów co drugi e, krok ci nie prawi, a tu we Włoszech trzeba się po prostu na to przygotować. Włosi są bardzo otwarci, kaloryczni, bardzo po prostu mają wielką słabość dla e, obcokrajowców, szczególnie dla dziewczyn e, o blond włosach i jasnej karnacji, bo oni mają po prostu dużo kobiet o ciemnych włosach, o ciemnej karnacji, dlatego dla nich taka nowość jak my to jest po prostu coś pięknego i tracą po prostu kontrolę. Ale to nie jest tak, że się zakochują. Naprawdę, ja przestrzegam dziewczyny, jak tu przyjeżdżają, by naprawdę nie padały w te pułapki, które tutaj Włosi po prostu na nie szykują. Dziewczyny tu przyjeżdżają, nie mają złych zamiarów, nie mają zamiarów takich, żeby się tu ustatkować. Przyjeżdżają i później dostają zawrotu głowy, bo po prostu mężczyźni zostawiają im numery telefonów, prawią im komplementy, chcą je zapraszać do restauracji, do barów, ale pamiętajcie dziewczyny, to jest wszystko chwilowe. Po prostu mm, musicie też mieć y, wasz cel w głowie. Y, ja tak miałam, nigdy nie zbłądziłam i po prostu to mnie daleko zaprowadziło, bo y, ja nigdy nie wychodziłam sobie po prostu tak sobie z Włochami. Y, bardzo szybko wtedy przychodzi dla Ciebie taka etykietka łatwa dziewczyna. Tym bardziej, że nawet jeśli tak nie jest, ale już jako na wstępie jesteś Polką, na pewno jesteś łatwa. To robią wszyscy z założenia. Jak już jesteś ładną dziewczyną, to już na pewno też tak będą mówić, dlatego że są kobiety są tu zazdrosne o Polki, bo mężczyźni po prostu je lubią i oglądają się za nie i po prostu jest dużo historii takich, że mąż zostawił żonę dla Polek, niestety, no jakby nie było, mają do nas pretensje, także trzeba bardzo starać się o swoją taką troszkę opinię, że tak powiem, bo y, bardzo łatwo jest ją stracić. Y, tak jak Wam mówiłam, Włosi po prostu wiele razy spotkałam się z, nawet z koleżankami, jak widziałam, jak to wygląda, że po prostu lubią wykorzystać Polki. Wezmą sobie ją, zaproszą na kolację, gdzieś ją zabiorą, zapłacą mimo może jakiś wieczór, ale tak naprawdę to się kończy tym, wszystko na tym. Po prostu zaraz później, na dzień, na dzień później, oni po prostu do Was nie zadzwonią. Oni już po prostu Was skreślą, bo już na Wasze miejsce będą mieli inną, bo oni Na to, żeby oni o, to, o Was pomyśleli poważnie, trzeba sobie po prostu zapracować. Jeśli ten facet zobaczy, że Ty nie jesteś prostą dziewczyną, Ty nie jesteś tutaj po to, żeby po prostu e, wykorzystać jakiegoś Włocha i żeby wyjść za bogatego Włocha, to na pewno z czasem yy, stanie się po prostu twój wizerunek taki normalny, tak jak tutaj Włoszki. Ja tak miałam. O mnie oczywiście plotki też krążyły, bo nie mogę powiedzieć, bo po prostu nie, jest to nieuniknione. Ja mieszkam w małej miejscowości, tu po prostu ze złośliwości nawet niekiedy są plotki. Ale ja poznałam mojego męża i zawsze mój mąż mi to powtarza, że gdybym miała y, taką opinię jak niektóre dziewczyny tutaj w moich okolicach, gdybym robiła to, co robią niektóre dziewczyny tu w okolicach, to w życiu byśmy razem nie byli. Po prostu, bo od razu by wiedział, że jestem dziewczyną łatwą, bo że jestem dziewczyną po prostu na jeden wieczór, że jestem po prostu Polką, Ukrainką czy Ruską. Naprawdę przykro mi to powiedzieć, nie chcę, żeby teraz będzie nawał komentarzy negatywnych, ale tak po prostu jest. I uwierzcie mi, ja mało się trzymam tutaj z, nas- z dziewczynami z naszego kraju, bo po prostu wiele razy trochę z zazdrości, trochę z takiej chciwości, po prostu nie, my za granicą nie bardzo się trzymamy razem. Jest to po prostu przykre, bo jak zobaczymy Rumenki czy, czy z jakichś innych krajów dziewczyny, to one się trzymają jednak razem, a my Polki raczej nie. No i co, powtarzając do tego, wracając do tematu, yy, tak jak Wam mówię, ja starałam się zawsze, czasem nawet śmiali się ze mnie, że jestem taka, że mam zadarty nos, bo ja jak przechodziłam koło baru i wszyscy się za mną oglądali i gwizdali, ale nie dlatego, że jestem jakąś pięknością, tylko po prostu Włosi tacy są i czy jesteś nawet gruba trochę, oni i tak się będą oglądać i tak będą gwizdrzeć, bo tacy po prostu Włosi są, ale nie znaczy to, że oni tracą dla Ciebie głowę, oni po prostu są, mają taką naturę. I jak powiedział ciao bella, to po prostu jest na porządku dziennym. I ja się po prostu nie oglądałam i nie zwracałam na to uwagi, po prostu udawałam, że tego nie słyszę i wiele razy mówili, że ja po prostu myślę sobie nie wiadomo co, ale to nie dlatego, że ja po prostu sobie myślałam o mnie, że jestem nie wiadomo co, ale ja uważam, że to jest takie troszkę upokarzające, kiedy mężczyzna za tobą gwiżdże, ym, woła, czy jakieś takie komplementy ci prawi na ulicy. Ja mam mojego męża, czy chłopaka, czy kto tam kogo ma, od tego są yy, moi bliscy, by mi powiedzieć, że jestem ładna. Ja na przykład największym komplementem, jaki ktoś może yy, mi sprawić, jak mnie traktuje poważnie, kiedy ze mną porozmawia i kiedy mnie słucha. Yy, I naprawdę, kiedy na przykład, nie wiem, jestem w gronie znajomych i oni nie patrzą na mnie, bo jestem z, z obcego kraju, tylko naprawdę chcą, pytają się na przykład, dlaczego przyjechałam tutaj, dlaczego zostałam. To jest dla mnie największa radość wtedy, kiedy ktoś mnie traktuje po prostu poważnie, a nie tylko dlatego, że jestem z obcego kraju, to na pewno tu przyjechałam tylko o, i ciao, fu, bella, vieni qui, i już myślą, że po prostu już lecimy, rozkładamy nogi. Niestety tak jest, naprawdę tak jest. Jest mi bardzo przykro to powiedzieć, ale jest też tak, że po prostu Włosi pracując w Polsce, e, mamy wiele firm w Polsce i jeżdżą tam na przykład na delegacje i później wracają tutaj i po prostu to, co opowiadają, to, co widzą w Polsce wiele razy, to jest no po prostu... Ja nie wiedziałam, że tak jest, ale tak jest, bo później się otarłam sama O przypadek takiej dziewczyny i tak po prostu jest, że... Yy, a mówię Wam, naprawdę miałam też takich dużo sytuacji, chłopcy mi zostawiali numery telefonów za oknem, za szybą w aucie, ale wiedziałam, że to będzie po prostu tak, że to nie jest jakiś mój adorator, który będzie ze mną i latał ze mną i będzie ze mną cały czas. To po prostu było na chwilę i przygotujcie się, jeśli wyjeżdżacie do Włoch, nie, nie, nie straćcie głowy dla tego, co tu jest, bo to nie jest warte, bo po prostu to wszystko trwa chwilę. A się, chyba się troszkę za bardzo rozgadałam na ten temat, przepraszam Was bardzo i mam nadzieję, że naprawdę nie będzie lawina jakichś komentarzy, nie wiadomo czego, bo to nie o to chodzi. Chciałam po prostu tylko młodym dziewczynom, które tu przyjeżdżają do pracy, by troszeczkę tak miały to na uwadze, że Włosi po prostu robią tak z każdą kobietą i nie tylko ona, bo ona jest najpiękniejsza, przyjechała i tak robią, oni robią tak z każdą. Także to, jedźcie, e, idźcie zjeść na pranzo di lavoro. I e, chyba straciłam wątek i filmik wyszedł naprawdę tak długi, że po prostu nie wiem, czy uda mi się <laughs> opowiedzieć coś jeszcze. E, no to będzie chyba trzecia część. To tyle.